Cześć, nazywam się Kuba, mam 12 lat i
I jeździsz, i jeździsz.
jeżdżę.
Pamiętam, że w poprzednim sezonie twój samochód wyglądał trochę inaczej,
Tak.
ale to był twój pierwszy samochód, na którym w ogóle zaczynałeś swoją naukę, czy od czego zacząłeś naukę jazdy?
Nie, zacząłem jazdę od Fiata Seicento. Tam było 1, jest dalej. 1.2, około 80 koni, przyszykowany pod szutry.
Mhm. Jak ci się przesiadało w ogóle z twojego poprzedniego samochodu na ten przygotowany na Junior Cupa?
No, chwilkę trzeba było poćwiczyć, bo to troszkę inne auto, szersze, dłuższe. To trzeba było się nastawiać, szykować, ale teraz się dobrze jeździ.
Teraz się dobrze jeździ. Jak długo już masz je gotowe, takie zbudowane, żeby móc ćwiczyć?
Gotowe już mamy około miesiąca.
Bo to jednak było wyzwanie, żeby mimo wszystko kupić nowy samochód, zrobić w nim klatkę, okleić. Udało się Wam to. Nie każdemu jest tak łatwo. Powiedz mi w ogóle, bo to musisz mieć też jakąś determinację, prawda?
Tak, musi być jakaś determinacja.
<laughs> Co Ci się najbardziej spodobało w tym motorsporcie, że sprawiło, że no, Ty uwierzyłeś w to, że warto próbować dalej i warto tutaj namawiać też innych, żeby Ciebie wspierali?
Adrenalina, co wszystko, radość, prędkości, które auto robi. Zaczęło mnie to coraz bardziej, zaczęło, jakby to powiedzieć, fascynować.
Fascynować, pociągać.
O, tak, tak.
A kiedy wsiadasz za kółko, jesteś już na tych trasach wyścigów górskich. Wiadomo, tutaj na torze jest troszeczkę inna sytuacja, ale kiedy już jesteś na tych torach, na których normalnie odbywają się wyścigi, już bierzesz udział w tych zawodach, to o czym myślisz, kiedy już wsiadasz za kółko?
Myślę, jak najlepiej przejechać trasę, żeby oczywiście nic się nie stało i żeby jak najlepiej przejechać.
Mhm. Kto siedzi z tobą zawsze na prawym fotelu?
Tata zawsze ze mną siedzi.
Jest to dla ciebie komfortowe, że to właśnie tata jest twoim pilotem?
Tak, tak.
<laughs> Jest okej, bo czasami to jest tak, że rodzic na prawym to może być bardziej stresujące.
Nie, właśnie ja wolę z tatą, z kimś innym to chyba bym nie, bardziej się stresował, a z tatą to przyjemniej się jeździ.
Jednak nie. Jesteś teraz przed waszą próbą tutaj na torze, przejechałeś już testowo. Co zwróciło twoją uwagę, co myślisz, że będzie dla ciebie wyzwaniem dzisiaj akurat?
Najgorsza to dzisiaj była płyta, bo poślizgowa. Znaczy, no, nie jest za bardzo śliska, ale wiadomo, że przy jakiejś większej prędkości to nie wiadomo, co się może stać.
No ale chyba ty już jesteś, że tak powiem, trochę zaprawiony w boju, bo cały poprzedni sezon, zdaje się, jeździłeś też w wyścigach górskich, prawda?
No. Tak.
Do wszystkich startowałeś, a wiadomo, że tam pogoda bywała różna.
Tak.
I to myślisz, że to też przygotowuje w ogóle młodych kierowców, daje im taki przedsmak tego, co mogą potem spotkać na tych trasach?
Tak. Na przykład ta płyta, nie wiadomo jaka w górach jest pogoda. Nieraz na przykład może deszcz spadnąć, no to wiadomo, ślisko będzie. A jak, nie wiem, jakiś olej może się rozlać, to wszystko przygotowuję.
Mhm. A czy dla Ciebie w ogóle sam udział w różnych zawodach jest jakimś takim stresującym wydarzeniem, takim, które powoduje, że to jakoś mocniej przeżywasz, czy bardziej się ekscytujesz i cieszysz, że to się zaraz wydarzy i będziesz w tym brał udział, jesteś w środku?
Bardziej się ekscytuję, no wiadomo, to dla mnie to jest zabawa niż jakaś rywalizacja, bo to ja to lubię robić i też zachęcam innych, żeby takie rzeczy robili, co lubią.
No właśnie, mówisz, że to nie jest rywalizacja, tylko bardziej zabawa. Mam wrażenie, że wszyscy tutaj, jak jesteście, to bardzo się lubicie, jeżeli chodzi o zawodników, że to jest tak, że jesteście też kolegami, koleżankami, bo tutaj są też z nami dziewczyny, a nie takim stereotypowym patrzeniem na siebie bykiem i uuu. <laughs>
Nie, to wszyscy do siebie po przyjacielsku podchodzą, zawsze tam coś się pogada chwilkę, podpowie. Tak to wygląda.
Jaki jest twój plan na ten najbliższy sezon, właśnie na ten pierwszy sezon z MPAC Junior Cupem?
Przejechać cały sezon MPK. Oprócz MPK to mamy jeszcze inne rajdy, to tam będziemy startować Cinquecentem i jeszcze Seicentem.
Mhm. A sięgasz, masz w głowie już taki plan, że tym razem na przykład też będzie pudło?
No jakiś plan jest, że pudło, może coś się uda. No.
Ale sam start i samo dojechanie do mety to też jest fajne przeżycie, tak?
Tak.
Super. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia na kamionkach.
Dziękuję. Do zobaczenia.